Szczęść Boże, witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy do wspólnego rozważania dzisiejszej niedzielnej Ewangelii. Mamy czas okresu zwykłego w ciągu roku. Poznajemy to m.in. po tym, że ksiądz w kościele sprawuje mszę świętą w ornacie koloru zielonego. To jest taka barwa rozpoznawcza tego okresu, czasu naszego wzrostu w wierze, nadziei i miłości. W czasie okresu zwykłego czytamy zapisy kolejnych ewangelistów synoptycznych w takim cyklu rocznym. W tym roku zajmiemy się, pochylimy się nad tym, co napisał nam święty Łukasz ewangelista. To jest taki jego szczególny rok. No i właśnie dzisiaj zaczynamy, otwierając Ewangelię według świętego Łukasza i wsłuchując się w sam jej początek, a trochę tak jak na kogoś, kto odrabia dobrą szkolną pracę domową, święty Łukasz zaczyna bardzo przyzwoicie, bo zaczyna od bardzo wyraźnego wstępu. Posłuchajmy tego wstępu.
Wielu już usiłowało opowiedzieć rzeczy, które się wśród nas wydarzyły, tak jak je przekazali nam ci, co byli naocznymi świadkami i posługiwali słowu. Dlatego też ja, dostojny Teofilu, postanowiłem zbadać dokładnie wszystko i opisać ci według kolejności, żebyś poznał całą prawdę pouczeń, których ci udzielono.
Tak, taki fajny wstęp, bardzo wiele mówiący. Nie chciałbym, żebyśmy w czasie naszej rozmowy szczególnie jakoś popadali w akademicki wykład na temat Ewangelii według świętego Łukasza. Zresztą bardzo prosto, jeżeli Państwo macie teraz włączony komputer i patrzycie na nas, to można otworzyć chociaż jeszcze jedno okno w przeglądarce i czy na stronach dzieła biblijnego, albo w ogóle w jakichś encyklopedycznych portalach znaleźć sobie informacje o tej Ewangelii. Natomiast chcielibyśmy pochylić się nad tymi słowami, no tak jak czynimy to co niedzielę, i wydobyć z nich takie w ogóle, można powiedzieć, esencję przesłania autora natchnionego. No właśnie, autora natchnionego to jest w ogóle bardzo ciekawe, że za tymi słowami stoi nie jakiś dziennikarz, nie reportażysta, który robi nam relację z życia Jezusa, ale oto odezwało się do nas narzędzie, które Pan Bóg trzyma w ręku, chyba tak moglibyśmy powiedzieć, bo kimś, czymś takim jest natchniony pisarz, jest ewangelista.
Myślę, że ten sam początek brzmi bardzo współcześnie. To jest właściwie sedno problemu każdego wierzącego. To znaczy my podążamy w naszym życiu w takiej wędrówce, tak jak święty Łukasz, próbując znaleźć fakty, kojarzyć je, sięgać do Starego Testamentu po to, żeby zobaczyć, czy tu proroctwo się spełniło, czy to jest logiczne, czy to wszystko trzyma się jakiejś całości.
Łukasz tutaj wyraźnie kierując swoje słowa do Teofila, Teofil prawdopodobnie istniał, wygląda na to, w dziejach apostolskich jest wspominany również, ale to przecież jest słowo skierowane do nas, do współczesnych ludzi. Zobaczcie, mam oto świadectwo tych, którzy byli blisko Jezusa. Zróbcie z tym, co chcecie.
Tak, Teofil to jest, gdybyśmy próbowali przetłumaczyć to imię, właściwie miłośnik Boga. No? Tak chyba nawet umiłowany przez Boga, albo ten, który miłuje Boga, ale można powiedzieć jakiś miłośnik.
Albo umiłowany przez Boga. Tak.
Mnie to słowo, dlatego powiedziałem o miłośniku, że ono mi się podoba, bo to jest trochę tak jakby jakiś, nie wiem, hobbysta, kolekcjoner, no ktoś, dla kogo Bóg jest pasją. Myślę, że święty Łukasz sam jest takim człowiekiem, dla którego Chrystus jest pasją, jest tym, kto szczególnie wzbudza jego zainteresowanie. Święty Łukasz dokonuje zbioru świadectw, bo on zresztą w tym wstępie przyznaje do tego, że opisuje, zbiera relacje tych, którzy widzieli, którzy słyszeli Jezusa. No i właśnie z tego powodu jego księga nabiera ogromnej wartości. Ja cieszę się, że od początku tej księgi mówimy, mając na zapleczu wizerunek Jezusa Miłosiernego, dlatego że święty Łukasz uchodzi za tego, który malował, chociaż absolutnie nie ma żadnych historycznych przesłanek co do tego, czy tak jest naprawdę, a w dodatku ta jego Ewangelia, jego zapis to jest najpiękniejszy poemat o Bogu miłosiernym. To właśnie wśród wierszy zapisanych w Ewangelii Łukaszowej znajdziemy te, w których Jezus opowiadał przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, o zagubionej drachmie, o pasterzu szukającym owcy, o miłosiernym ojcu, który pochyla się, wyciąga ramiona w stronę syna marnotrawnego, by wyjść mu naprzeciw, by mu przebaczyć. No więc można powiedzieć, jest to jak gdyby instrukcjarz samego Boga, który jest pełen miłosierdzia.
Miłosierdzie namalowane słowem przez Łukasza to jest coś, co na pewno jest trwałym dziedzictwem jego Ewangelii. Tu wracając do tego samego początku, mam wrażenie, że święty Łukasz również proponuje nam coś takiego jak właściwie osobistą relację z Panem Jezusem. Właśnie poprzez, mówi się, że święty Łukasz był lekarzem, więc szczególnie wyczulony na kwestie związane z historią Jezusa, gdy leczył ludzi, uzdrawiał, ale to uzdrowienie dotyczy również duszy, przede wszystkim duszy, tak jak Widzimy to w kolejnych świadectwach zaprezentowanych przez Łukasza.
W bardzo ciekawy sposób również święty Łukasz rozpoczyna swoją Ewangelię w tym fragmencie, kiedy mówi o Jezusie odczytującym Księgę Proroctwa Izajasza, o tym, że właśnie mamy do czynienia z tym, w którym spełniają się wszystkie wcześniejsze zapowiedzi. No właśnie to, co wielu na różne sposoby próbowało o Jezusie opowiedzieć. Myślę, że fakt, że zaczynamy od Ewangelii Świętego Łukasza przeżywanie tegorocznego okresu zwykłego w ciągu roku, to jest dla nas także zachęta, byśmy spróbowali sami otworzyć Księgę Słowa Bożego, byśmy na jej kartach, odczytując dzieje Jezusa Miłosiernego, no może właśnie sami stali się teofilami, czyli takimi miłośnikami Boga. Ta Ewangelia Świętego Łukasza jest dla nas taką zachętą do znalezienia kolejnej pasji, a tą pasją jest Bóg miłosierny.
Tak, i w perspektywie Boga miłosiernego warto spojrzeć na własne życie również po to, żeby oświetlić niektóre zakamarki, no powiedzmy, własnego życia tą jasnością, którą proponuje tutaj Łukasz.
Otwierajmy Księgę, mówiąc językiem przeszłości, rozwijajmy zwoje Słowa Bożego. To nic, jeżeli nawet czegoś nie zrozumiemy od razu, za pierwszym razem, za drugim, za trzecim. Przyjdzie taki moment, jeżeli tylko, myślę, będzie w nas ta pasja, to umiłowanie Boga, że odkryjemy, że nie tylko my jesteśmy miłośnikami Pana Boga, ale że Pan Bóg miłuje również nas, że to znaczy ten Teofil, to każdy z nas jest adresatem tego Słowa Bożego, korzystajmy, bo również w ten sposób otwiera się dla nas Księga Bożego Miłosierdzia. Nie tylko doświadczamy Go wtedy, kiedy pochylamy głowy na błogosławieństwo, na rozgrzeszenie, ale także wtedy, kiedy Pan Bóg w swoim miłosierdziu uchyla nam rąbka swojej tajemnicy, pozwala nam się lepiej poznać.